O ile wiem, to jeszcze do niedawna zajmował się pan wyłącznie muzyką poważną. Skąd więc to nagłe zainteresowanie się muzyką lekką i piosenką?
Nie nagłe zainteresowanie. Muzyką rozrywkową interesowałem się w zasadzie już od dawna, z tym, że nie miałem z nią kontaktu zawodowego. Raczej pisałem muzykę poważną do słuchowisk radiowych i któregoś dnia zaproponowano mi napisanie groteski muzycznej. To był mój pierwszy kontakt z muzyką rozrywkową zawodowy.
A kiedy skomponował pan pierwszą piosenkę swoją?
Skomponowałem w 1964 roku. Chyba właśnie to były Żółte kalendarze.
Czyli od razu debiut połączony był z dużym sukcesem, bo o ile wiem, że ta piosenka została piosenką roku. I tu jeszcze muszę Państwu przypomnieć, że w roku następnym, w roku 66, również piosenka pana Andrzeja Korzyńskiego pod tytułem Kochać dostała miano radiowej piosenki roku. Ile do tej pory skomponował pan piosenek?
Około 40. Także komponowałem utwory instrumentalne. Jest to...
Czy wśród tych piosenek jest jakaś ulubiona piosenka?
W zasadzie nie mam ulubionych piosenek. Raczej lubię te, których jeszcze nie napisałem.
Czy pisząc piosenkę, komponując piosenkę, myśli pan o konkretnym jakimś piosenkarzu?
Tak, i uważam, że jest to jedyny uczciwy sposób <laughs> zajmowania się tą profesją, ponieważ sukces piosenkarza jest uzależniony od sukcesu kompozytora i odwrotnie.
A czy lubi pan również komponować pod gotowe już teksty? Czy to ułatwia jakoś pracę?
Wydaje mi się, że to nie ma znaczenia. Można pisać do tekstów, można pisać teksty do muzyki. Wszystko jest uzależnione od zgrania pary autorskiej, to znaczy kompozytor plus autor tekstu.
A nad czym obecnie pan pracuje?
Właśnie w tej chwili kończę muzykę do dwóch filmów telewizyjnych. Są to filmy krótkometrażowe. Oczywiście muzyka raczej o charakterze poważnym.
A kiedy te filmy zobaczymy na naszych telewizorach?
No to chyba od telewizji zależy.
I jeszcze na zakończenie naszej króciutkiej rozmowy chciałam panu zadać dwa tradycyjne już pytania. Pierwsze, jaki jest ulubiony pana piosenkarz?
No szybko odpowiem, Frank Sinatra.
A plany na najbliższą przyszłość?
Też szybko odpowiem, nie będę się zdradzał, ponieważ
Czy znasz morza brzeg bez poszumu fal? Czy znasz rzeki nurt, co nie płynie w dal? Czy znasz? Jeśli nie, to dlaczego chcesz zatrzymać prąd rzek, szum fal, twoje łzy, mój płacz? Żal nic tu nie pomoże, łzy twoje i mój płacz. Nikt nie uciszy morza, nie zatrzyma biegu fal. Czy znasz taki wiatr, co w bezruchu trwa? Czy znasz taką noc, która nie ma dna? Czy znasz taki dzień, co nie kończy się zmierzchaniem, gdy sen ma przyjść? Słyszę znów twój głos. Wróć do krainy marzeń, gdzie zawsze wiosna trwa. Spal żółte kalendarze, żółte kalendarze, spal.
Mrok się chwieje pod stopami, ulica pusta, chyłkiem się przemknij pod domami, bo możesz zamknąć tu usta. Tu za wszystko ci zapłaci zza węgła cień. Światła unikaj, omijaj knajpy, takie jak choćby ta portowa tawerna. Tutaj kto chce, kupi, sprzeda miłość, życie przyjaciela. Za groszy garść. Portowa tawerna, tutaj człowiek czasem ginie, kiedy obok na pianinie ktoś właśnie gra. Portowe tango, spójrz, ile dziewcząt czeka tylko na twój znak. Portowe tango, zaczekaj, nie tańcz, jeśli pustą kieszeń masz. Portowa tawerna, tutaj wszystko możesz sprzedać, ale bilet wprost do nieba darmo możesz dostać też. Choć wrócimy tu nad ranem, ulicę pustą, wtedy nie będzie niespodzianek. Tu może znajdę twe usta. Nikt nam uczuć serc nie czyta, to nie ta gra. Nie ma już nocy, odeszła syta z knajpy takiej jak ta. Portowa tawerna, tutaj kto chce, kupi, sprzeda miłość, życie przyjaciela. Za grosz czy garść. Portowa tawerna, tutaj człowiek czasem ginie, kiedy obok na pianinie ktoś właśnie gra. Portowe tango, spójrz, ile dziewcząt czeka tylko na twój znak. Portowe tango, zaczekaj, nie tańcz, jeśli pustą kieszeń masz. Portowa tawerna, tutaj wszystko możesz sprzedać, ale bilet wprost do nieba darmo.